Witajcie po dłuższej przerwie. Jeżeli ktoś śledził moje ostatnie filmy, zapewne zauważy, że w moim akwarium bardzo dużo się zmieniło. W tym odcinku opowiem o wszystkim, co mi się nie udało i z czym miałem problemy. Jeśli nie pamiętacie, tak poprzednio wyglądało moje akwarium. Pierwszą rzeczą, która okazała się kompletną wtopą, były te zielone gofry z siatki. Mech jawajski, który do nich włożyłem, zgnił i wywołał kompletną hekatombę w parametrach wody. Kiedy zwróciłem mu wolność, urósł całkiem ładnie. Gałęzatka kulista, którą można obserwować na poprzednich nagraniach, zgniła. I szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Wydarzyło się to w tydzień po włożeniu do akwarium dużej ilości rogatka. W tamtym czasie, tak jak teraz, walczyłem z nadmierną ilością glonów i przeczytałem, że rogatek nie pozwala im się rozwijać. W późniejszym czasie dowiedziałem się, że gałęzatka jest właśnie glonem. Do teraz nie jestem pewien, ale podejrzewam rogatka o zabójstwo gałęzatki. Jak widzicie, zmiany nastąpiły również w obsadzie akwarium. Podczas mojej nieobecności padło 9 neonów i 2 półdziobki. W międzyczasie dostałem kilka molinezji, 26 otosków i 4 garra flavatry. Nad molinezjami nie jestem w stanie zapanować i w tej chwili w zbiorniku jest ich kilkanaście. Otoski dostałem jako hardkorową grupę czyszczącą i miałem je przekazać dalej zaraz po wykonaniu zadania. Niestety okazało się, że glonów, które mnie nękają, otoski nie lubią. W efekcie akwarium jest totalnie przerybione i niestety musi takie zostać jeszcze przez miesiąc lub dwa. Przymierzam się do zakupu akwarium 500-litrowego, w którym zamierzam trzymać półdziobki, garra rufy, garra flavatry i właśnie otoski. Wróćmy jednak do moich wtop.
Z wybrzeży Szkocji przywiozłem sobie do akwarium wszystkie kamienie, które widzicie na wideo. Chciałem uzyskać efekt kamienistej plaży, które widziałem w Szkocji, i z tego powodu nie zdecydowałem się na żaden podkład pod kamienie. Pomyślałem sobie, że skoro nie sadzę żadnych roślin, ziemia pod kamieniami nie będzie mi potrzebna. W efekcie w przestrzeniach między nimi zbiera się mnóstwo odchodów. Bardzo trudno pozbyć się ich stamtąd, co powoduje skoki parametrów wody i zielenienie się kamieni. Prawdopodobnie w najbliższym czasie czeka mnie kolejny restart. Kolejną wtopą było przyniesienie sobie z pobliskiej rzeczki rzęsy wodnej. Razem z nią importowałem do akwarium płoszczycę szarą, która jest, jakby nie patrzeć, drapieżnikiem. Z powodu przerybienia postanowiłem włożyć do akwarium 4 filtry, aby zapewniły większy ruch wody i wydmuchiwały odchody z pomiędzy kamieni. Uzyskałem przez to efekt pralki, ale ryby nic nie mówią, więc chyba im nie przeszkadza. Tak jak mówiłem wcześniej, otoski nie zasmakowały w glonach i postanowiłem napuścić na nie 4 ślimaki Military Helmet. Na glony, nie na otoski. Otoskom nie mam nic za złe. Czołgi rzeczywiście zjadają te zielone glony, ale musiałbym ich mieć około 30, żeby poradziły sobie z nimi zupełnie. Wniosek z tego wysnuwam taki, że z glonami trzeba walczyć, dbając o prawidłowe parametry wody, a nie kombinować innymi metodami. Moja następna wtopa to ustawienie akwarium. Jako że nie mam w domu innego miejsca niż przy oknie, słońce robi w zbiorniku co chce, a glony szaleją. Jak na razie nie pomaga ani butla z CO2, ani dolewanie żelaza. Po kilku miesiącach posiadania akwarium mam wrażenie, że wiem coraz mniej, że powinienem zacząć od początku i że akwarystyka uczy pokory. Zapraszam na kolejne odcinki i dzięki za obejrzenie.